Cześć, witam na kanale SAR-POL. Zapraszam na krótki film o mini ładowarce Bobcat S siedemdziesiąt, czyli o maszynie, która pokazała, że rozmiar nie ma znaczenia. Miłego oglądania. Bobcat S siedemdziesiąt w wersji standardowej posiada szerokość dziewięćdziesiąt jeden centymetrów i co ważne, opony nie wychodzą poza obrys maszyny. Wnętrze maszyny S siedemdziesiąt to typowy kompromis pomiędzy prostotą obsługi, niezawodnością i ergonomią. A na koniec kręcenia filmu, jeżeli okazuje się, że Twoje ulubione miejsce parkingowe jest zajęte, nie należy się tym w ogóle martwić, ponieważ Bobcat S siedemdziesiąt, jak powiedziałem na początku, to maszyna, która udowadnia, że rozmiar nie ma znaczenia. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że zwróciłem Waszą uwagę na model S siedemdziesiąt. Polecam z czystym sercem, to trwała, mocna i wydajna maszyna. Dziękuję.